Słuchajcie, jest mega zagwozdka, jest dym na warsztacie i to mocny. A jak widzieliście tą renówkę.
Ja tam.
Słuchaj, tutaj jest dosyć ciekawa usterka, bo pan powiedział z panią, że coś stuka. Wymienili całe zawieszenie i dalej stuka. Podniesiemy go wyżej. Zobaczymy, co tu stuka.
No jak jest już na górze, jasne.
Już widzę standard w renóweczce, jaki jest, to panuje taki, że tu te przewody od sondy tak wiszą, potem zahacza się coś, o tak jak tu na przykład o takie krzaczki, zobaczcie, i się wyrywa właśnie przewody od sondy. Ja nie wiem, Renault sobie... O. I tego stukacza też będzie trzeba tu wyeliminować,
Renault Preventive.
bo stuka. No naprawdę, to nie przemyśleli sobie tego elementu. Dobra, popatrzmy, co tu się... O Matko Boska! Oni się martwią tym, że tu stuka. A widziałeś ten olej? Ten wyciek?
A wiesz, skąd on idzie? Z odmy. Rurki od odmy, ona ładnie tak kapała.
A nie wymieniamy tej odmy?
Ale się przy okazji Kołek rurki potrzebuję, tam mam na górze, to ci pokażę później.
Co ty... Aha, czyli tu już wyeliminowałeś to?
No ale to i tak uszczelkę mamy pod klawiaturę, więc to i tak się wymieni wszystko.
No i co tu stuka pani? No, dawaj.
No.
O! O, coś gdzieś tutaj, no, poruszaj.
Z tamtej strony.
Jeszcze raz.
A, patrz, z tamtej strony końcówka tego.
To chyba na maglu.
Na jabłku tutaj.
No.
Bo jakby na maglu, to by latały obydwa koła. Widzisz? Tutaj ładuje się.
Tak, tu ewidentnie, no.
No i tu pełny drążek.
A mógłbyś jeszcze raz tak dla potomnych tutaj widzów?
Drążek kierowniczy cały.
Zobaczcie, wystarczy, że jeden porusza w ten sposób kołem. Ło, moi drodzy, tutaj drążek kierowniczy ma taki luz, że hej. A my mamy ten drążek?
Byłoby to... Nie. Nie, na górze coś jest. W samochodzie.
Okej. No ale ten wyciek.
Zaraz sprawdzę. No wyciąg z samej góry, zobacz, że to jest mokre, nie? Spójrz. Leci sobie, leci aż tam, aż nawet na kolektor spada.
Master Wąski! A ty nie chciałbyś zdjęcia tutaj państwu wysłać?
Mają zdjęcia, dostali wszystko.
Wózka też?
Nie no, wózka nie zaznaczałem, ale kawałka wózka nie ma.
Patrz, wózka nie ma. <laughs> Tu masz? A to gdzie jest?
O kuku. No wypadł.
Wypadło pani pod cukrem.
O, ten skrzynię wyciągali, wycięli.
Ale jest ogólnie lżejszy teraz, szybszy, nie?
Ty, ale faktycznie wycięli. Patrz, jakie gawonie. <laughs>
Przynajmniej.
Ale jazda, nie?
Ja pierdzielę, nie no jaja se robią.
A tutaj jest zaślepka jakaś. No też takie nie do końca coś, wiesz?
Dobra, słuchajcie, wszystko wszystkim. Leje się tu niesamowicie, ale na to bym nie wpadł, naprawdę. Nie wpadłbym na to. Ja myślę, że nie będziemy robić tego shorta.
Nie, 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 nie.
Nie, zrobimy z tego film.
No bo auto się już w sumie co, nie przejdzie przeglądu, jak nie ma elementu.
Słuchajcie, belka, belka, o, belka do wymiany.
Nawet wszędzie na naszym Dolnym Śląsku są.
To nie podlega dyskusji. To jest zrozumiałe, ale tu, zobaczcie, to jest równiutkie cięcie. Idealnie równiutkie. Dlatego, że tu powinien iść taki element z takim trzpieniem wystającym dotąd, tak jak znajduje się tutaj. O, identycznie, widzicie? Tak wyprofilowany element powinien się znajdować. I ktoś, żeby ściągnąć miskę, skrzynię, przepraszam, skrzynię, wziął sobie, obciął ten element, bo co będzie opuszczał <laughs> chłodnicę. Słuchajcie, moi drodzy, oczywiście warto pobrać sobie taki raport CarVertical, aby nie władować się na totalną minę. Jaką minę? Za chwileczkę zobaczycie. Pamiętajcie, że pobierając taki raport CarVertical oszczędzacie czas, pieniądze, no i swoje zdrowie. Chodźcie, pokażę Wam, co możecie zaoszczędzić. Moi drodzy, jak myślicie, czy ten pojazd miał kręcony licznik? Właśnie w CarVerticalu możecie się dowiedzieć, czy wasz licznik nie był czasami kręcony. Na tym przykładzie tego pojazdu jestem w stanie Wam określić, że CarVertical wypluje na pewno sporo błędów. Oprócz tego możecie się dowiedzieć, czy Wasze auto miało jakąkolwiek szkodę i ktoś nie użył sobie na przykład takiej oto pianki do lepienia błotnika. Nie chciałbyś kupić takiego auta i nieważne za jakie pieniądze, nie chciałbyś kupić takiego auta, prawda? Więc oczywiście pobierając raport CarVertical możesz się od tego uchronić. Moi drodzy, i pamiętajcie jeszcze ważną rzecz. Z kodem rabatowym WH30 dostajecie 30% rabatu, aby nie władować się na taką minę, jak na przykład tutaj możecie zobaczyć rozrząd bezzębny. Moi drodzy, pobieranie takiego raportu zajmuje maksymalnie 2 minutki. Pobierając jego oszczędzacie czas, pieniądze i swoje nerwy. Warto pobrać, zaznajomić się z danym pojazdem, którym jesteście zainteresowani. Pozdro. No ale ten silnik jest tutaj mocno zalany.
No właśnie, ja bym chciał tu oszczędzić.
Trzeba by zapytać się klienta, czy zgadza się na to.
Najlepsze jest to, że to wszystko cieknie na magiel. Wygląda, jakby magiel ciekł, że płyn, chodź zobacz. Wygląda jak wzbudzenie, a tutaj nie ma w ogóle żadnego płynu w maglu.
Tak, jakby płyn z magla.
To jest ciekawe.
Tak.
Tak jak w Golfach jedynka było.
No, bo to jest to elektryczne.
To nie jest, to jest prosto zwykle. Jest silnik?
No jak, no masz tutaj.
Nie ma żadnych kabli. To jest proste, nie ma kabla nawet. To jest prosty magiel.
No a gdzie masz wspomaganie?
Bo wiesz dlaczego? Chyba że tam wyżej będzie, ale tutaj...
No masz tam silnik elektryczny.
Ale wiesz co? Ja, oby tak było.
Dobra, ale to z pokrywy? Nie. To nie ciekło z pokrywy chyba.
To kapało wyżej z odmy, ale trzeba już odkręciłem pokrywę, tylko muszę odkręcić teraz poduszkę.
No dobra. To ja cię już puszczam tutaj, bo widzę, że się robi naprawdę ciekawie.
No ale... Nie rozumiem. To wszyscy, jak to pan powiedział, wymieniali. Ło. Słyszycie, jak stuka?
No jasne.
Wszyscy rzekomo wymieniali zawieszenie całe i do tego by nie doszli. No ta nie, ta jest cisza.
Może byłeś delikatny jeszcze wcześniej, wiesz, że się rozjebał. W środku rozjebał.
No pęknięty.
No. To jakbyś bez rurki jeździł. Tą rurkę muszę szybko przykleić.
Ty, ale...
Woda.
Masz zatkane, to raz, dwa. Sprawa wygląda następująco, że ktoś te przewody niepotrzebnie też posklejał.
Ale że jak posklejał? Owinął?
Tak, bo to jest taśma.
No wiem, ale być może tak jest, żeby ona nie była...
To nie jest fabrycznie.
Żeby się skraplało, nie wiem.
Nie, to nie jest fabrycznie.
Muszę to odkręcić.
Ktoś zamiast przewód wymienić.
Muszę to odkręcić, żeby się tutaj wypchać. Tu są jeszcze kurwa śruby.
No zobacz, jak to wygląda wszystko.
Wiesz? Podporę sobie zrobię.
Chłopie, to jest zażygane niesamowicie.
No mówię ci, spójrz, że to kapało sobie. Tutaj był ten osłona. To ewidentnie na to kapało.
A stąd chlapało tam wszędzie.
A tam później leciało na dół. No ale już mamy to na wierzchu.
Tak, ale to jak to wygląda tutaj uwalone. Ciekawe, czy te masz uszczelki.
Te, one są, to jest przyczyną tych uszczelek. Tutaj jeszcze oczywiście, że...
Nie no, jaja se robisz już. To ktoś zamiast dać nowe uszczelki, to dał na silikon?
No.
To już jest, wiesz co, paparuch numer 1.
No widzisz. Szybko, szybko i zrobił, że zażygło silnik cały. Więc co te uszczelki kupić? To nie jest majątek.
Zastanawia mnie jedna rzecz bardzo mocno. Jakim to trzeba być paparuchem, żeby coś takiego odwalić? No kurde, ty patrz.
Ale to może jakiś czad.
Ja teraz tak patrzę, ile tu silikonu jest. Zobacz, ile to nawalone. I teraz będziesz musiał to wszystko czyścić, skrobać. Nie, to jest bez sensu. Czekaj, ja idę ci zamówić komplet uszczelek i tą odmę rurkę. Tak?
Czy to są te małe? Już tu jest. Ale tu są dwie? Bo się okaże, że ta uszczelka jest kurwa do bani. Bo powinno być cztery, prawda?
Tak.
Dobra.
Nie ma?
Są.
Sam. Mamy zrobić całą renówkę. Łącznie z tym wózkiem.
Niepotrzebnie sięgałem kurwa tą mapę. Ale to nic.
Patrz.
To tak było sklejone, że kurwa nie było.
Mój ty, Panie Boże. Patrz, ile kiślu.
No cóż, przykleił to.
Patrz.
Ja silikonu, ja pierdzielę.
Tu był król silikonu, słuchajcie, patrzcie na to. Wszystko w silikonie, łącznie z tymi tutaj dolotami.
Mogę ci pokrywę ci pokażę.
Ale zobacz na to. Ty, tyle się pokusił, żeby wyczyścić, bo widzisz, tu masz ryski czyszczone. Masz kawałek szmatki? Daj Marcin kawałek szmatki.
Tutaj masz papier. Tutaj gdzieś. Tutaj? Tutaj tak?
Tak, no wytrzyj tutaj. O. Widzisz? Tar jakimś papierkiem. Widzisz? Widać, że tar papierkiem, żeby nałożyć później pełno silikonu.
A zobacz, jak tutaj to ładnie wygląda. Dobra, wszystko.
Ja pierdziu.
Przecież tu wystarczy uszczelkę założyć.
Tak.
Nową.
No i przede wszystkim przeczyścić odpowietrzenie skrzyni korbowej, bo wiesz, co się działo?
Może ktoś samemu to robił.
Tutaj ten masło, co tutaj się znajduje, zobaczcie sobie, moi drodzy. Dlaczego jest zażygany ten silnik? Już wam pokazuję. To, że tutaj jest pęknięty przewód, o, i sobie bokiem leciało, no to się zgadzamy, tak? Tylko że skrzynia korbowa nie mogła się odpowietrzyć, ponieważ to masło to jest woda. Ona sobie zamarzała tutaj w tym miejscu i elegancko tym przecięciem waliła cały olej na zewnątrz. A wystarczy taką rurkę wymienić.
I to wyczyścić.
No i to przede wszystkim wyczyścić albo wymienić rurkę po prostu. I tak samo, słuchajcie, trzeba co zrobić. Zobaczcie, tak samo tu będzie też tego pełno. I to też trzeba właśnie przeczyścić. No jest trochę czyszczenia, skrobania. No ale okej. Damy radę chyba, co? Zbyszek, kto jak nie ty?
Pomożesz mi, ty się znasz.
Dobra, pomogę ci.
Na ten moment wiemy, że do wymiany w tym samochodzie mamy drążek kierowniczy lewą stronę razem z końcówką, bo to główny powód pukania przy tej wstępnej diagnostyce. Oczywiście uszczelnienie silnika, wymiana uszczelki pokrywy zaworów, wymiana uszczelek kolektora ssącego i kolejne roboty, czyli wymiana kompletnego wózka przedniego, bo jak widzicie stan jego jest bardzo opłakany.
Dobra, panie Zbyś, bo widzę, że pan żeś tu jest. I chcesz mi powiedzieć, że pani powiedziała razem z bratem, żaden mechanik nie odkrył tego stuku.
No jak nie?
No tak powiedział.
Już normalne. Już mówiłem ci od razu. Z tej strony. Jak było z obydwu stron, to by się okazało, że to jest wina maglownicy, wiesz?
Tak.
No, to jest tylko to. Tylko wiesz co?
Wiem. Nie jesteś pewien, czy to to. Jeżeli mamy coś takiego, słuchajcie, moi drodzy, to jest drążek kierowniczy, który możecie zakupić u nas na sklepie, ale oczywiście tu wam nic nie da, że tu se złapiecie kluczem, będziecie odkręcać, bo w jabłku będzie wam się kręciło dookoła. Niektóre są takie, że można założyć klucz 32, 36 i działa. Proszę. Idę szukać klucza. Albo czekaj.
Ja wiem, jak te klucze wyglądają.
No widzę właśnie.
Bierzemy taki klucz, tylko musimy nakrętkę wykręcić, bo nakrętka nam będzie przeszkadzać. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, co będzie nam przeszkadzać, to żeby ten wykręcić. Niektórzy się męczą jakimiś szczypcami, nie szczypcami i tak dalej. To jest naprawdę wielka męczarnia do wykręcenia takiego drążka. Wchodząc w ten sposób, o, i tu zakładając klucz, to ten tutaj to suwadło nam się ściśnie i zacznie odkręcać właśnie nasz drążek kierowniczy. Ale musiałem go stuningować, tak jak i ty tuningujesz swoje rzeczy, ponieważ się obracał, bo są, zobacz, takie zęby malutkie.
Kto by pomyślał, że wymyśliłeś takie coś?
No tak.
Nie podejrzewałbym cię o to.
Trzeba było posmarkać, żeby to po prostu się trzymało.
No.
Jeżeli to jest tej samej długości, to będziemy w domu.
Nie wiem, żeby było, ale spróbować można.
No, ale to nie jest końcówka tej strony. Widzisz, ta jest wygięta w drugą stronę.
No piękna akcja.
To jest coś pięknego po prostu.
<laughs> Ale numer pokaż. Czy to rzeczywiście jest stąd?
No tak, no zobacz, że w drugą. Widzisz, jest w tą.
Ale poczekaj. Mhm. I w felgę będzie ładować. Pięknie. To poczekaj, bo nie wiadomo, czy ktoś dobrze założy.
Teśmy się narobili. Ale teraz tak. To pan Mateusz zamawiał.
Ale to jest ktoś byka pierdyknął tam. Odwrotnie powkręcał.
Jak okrutny.
No chodź, bo to jest inaczej. To bije w felgę, a to powinno być od felgi. On mógł dobrze zamówić.
Zobacz, zobacz tutaj. Danuta 1 300 32. Zobacz,
Pewnie chcesz zapytać, czy są symetryczne, czy jest lewy i prawy.
zobacz, która to jest strona.
Lewa. No lewa miała być. Od strony kierowcy.
Mówię, no są odwrotnie jak nic.
Tylko że ty tutaj jeszcze dałeś w ogóle z kalamitką do smarowania.
No to powinien jest dobrane, to nie jest tam na oko.
Popatrz.
Co, krótszy będzie?
Ale to wiesz, to jest dobrze.
Dłuższy jest w ogóle
Ten jest dłuższy na aucie.
ten.
No jak?
Ale zobacz, w którą stronę jest skręcony. Patrz teraz na to.
Powinien być tak jak teraz.
Widzisz tu? Skręcenie masz w tą.
O, odwrotnie po prostu pomieszali.
No ktoś dał prawy tu, wkręcił. Może być tak, że tam jest lewy.
Jest tak na pewno.
Potrzymaj chwileczkę. Coś ci jeszcze pokażę.
Bo to jest lewy przód.
Odwrotnie wkręcili najprawdopodobniej te.
Pomylili im się. Wziął z paczki, pozakładał po kolei. Nie trafił.
To teraz musimy zamówić dwa takie.
Nie jest dobrze, trzeba zamienić tom tam, a tom już wkręcić tu w nowe.
Ale pani nas śmiechem zje, rozumiesz?
Dlaczego?
Że 3 razy w ciągu 5 dni diagnozę zmieniamy.
Nie będziemy?
Już nie zmieniać, już za darmo jej to zmieńmy, no.
No wykręcisz to?
I tak będzie zbieżność robić.
Wykręcisz to za darmo tam? To trzeba się
A jak tam wykręcisz?
Tak, wykręcę jej to.
napierdolić.
Co znaleźliśmy? Słuchajcie, jak wczoraj widzieliście już wózek, który tutaj jest zardzewiały. Przekazałem pani taką informację, że może być tak, że niedługo jej chłodnice spadną na ziemię, więc trzeba by wymienić ten wózeczek. No i tym bardziej, że tutaj był obcinany już.
Tutaj ładnie widać dziury.
Tak, więc mamy nowy. Tak, u nas na sklepie taki możecie dostać wózek. Mamy tu super ładny, elegancki, piękny, nowy wózeczek, który Zbysiu zaraz zamontuje. No dobra. Pojazd wrócił na podnośnik. Dlaczego? Jakby to powiedzieć, będzie chryja. Ktoś dostanie w papala. Dlaczego? Dlatego, że <laughs> Zbyś przyjechał i mówi, dalej stuka.
Nie myśl o mnie.
Ale słuchajcie, już nie ma stuków takich, jakby to powiedzieć, po drodze, tylko stuka, jak się kręci kierownicą. Gdyż, ponieważ okazuje się, że mamy uszkodzone górne mocowanie łożyska amortyzatora.
Doszły.
No i problem polega na tym, że trzeba poinformować klientkę, że znowu koszta idą w górę.
No nie zostawimy tego tak.
A wiecie, no bez sensu jest no tyle zrobić tego wszystkiego, wiecie. Najlepiej to jest po prostu mieć auto zrobione naprawdę na tip-top. Klient oddał samochód po to, żeby był naprawiony, a nie po to, żeby po prostu był dalej uszkodzony. Tutaj jak widać właśnie łączniki ktoś powymieniał. My wymieniliśmy drążek, końcówkę, a tu już stuków żadnych nie ma, ale mamy stuki kręcąc kierownicą. Więc musimy zdemontować sobie jeszcze MacPhersona, poinformować klientkę o koszcie dodatkowym.
O co tu chodzi? To właśnie ten stuk.
Tak, ale ty zobacz, że ty zamiast kręcić, on się kręci tutaj razem z tym, a nie powinien tu się kręcić z tym.
No to powinno być na stałe, bo przecież to jest to, tu on się powinien tutaj w tym kręcić, tak?
Znaczy to nie na stałe.
Ale nie.
Tak, ale bez amortyzatora. On się z amortyzatorem, ale zobacz, że on się z amortyzatorem kręci, popatrz.
Ale to stoi na tym.
Nie. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Dobra. Szarpaka musimy kupić, kierownicę. Nic.
Okej. Może być. No,
<laughs>
Tylko to dać gdzieś, żeby nie było na
A może, wiesz co, jak tu to ściągnąłem, troszeczkę wyszło może, wiesz? By skoczyło.
Co mówisz, że
Bo ja ściągałem, zobacz.
to deska i nie, no deski.
Może ci się trochę, Zbyszek, coś źle ułożyła sprężyna.
Nie no, do końca jest. Patrzyłem. Ona jest aż do samego kurde tego zabezpieczenia.
Człowieku, to nic się nie dzieje. To jest wszystko sztywniutkie już.
A tu leje po coś?
Ta. No masz, zobacz po mnie, no bo...
A weźcie, sprawdźcie co innego jeszcze.
Może kręcić to...
Zbyszek. Czy to jest dokręcone, bo może się okazać, że będzie jak w tamtym aucie, że nie było dokręcone, bo ktoś to sobie robił.
To inaczej. To nie.
Może tu?
Nie, nie. Czekaj, czekaj.
Może poduszka ta środkowa?
Nie, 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 to w zawieszeniu coś.
Coś
Słyszałeś to, no nie? Jak on uderzył.
No coś było.
Wal. No. No.
To nie będzie to.
Nie? Masz rękawicę? Uderz w tłumik jeszcze.
Magiel. O. Magiel.
Wszystko na ten temat. Drążki wymienione po co?
Ale był luz, nie?
No ale co z tego, jak magiel jest wyjebany?
Zaczęliśmy od takich najtańszych rzeczy.
Ale i tak będziesz miał, kurde, końcówki wyjebane.
A z tej, widzisz, z tej się nie rusza.
Pani przyjechała z zaleceniem sprawdzenia maglownicy, bo cała zawiecha jest wymieniona.
Pań.
Odrzuciliśmy po diagnostyce magiel, bo jest drążek wyjebany.
Tak.
Bo drążek był wyjebany. Dlatego od drążku, żeby magla nie ruszyć.
Tylko o to chodzi, wiesz, no ja co ja mam pani powiedzieć, że wymieniliśmy wszystko po drodze, ale i tak w efekcie to magiel. <laughs> No kurwa. Ma pani trzeci samochód, ale jeszcze maglownicę trzeba wymienić.
Po przejechaniu się z Marcinem dalej okazuje się, że coś stuka. Naparza. No i kurde, Molek, podchodzimy do niej i coś okazuje, Zbyszek łapie za koło i wychodzi na to, że maglownica. Słuchajcie, klient, który zostawił nam to auto na początku, mówił, że tam już wszystko było wymienione i może być problem z maglem.
Oczywiście nie jestem człowiekiem, który jest alfą i omegą, moi ludzie i warsztat i tak dalej, ale uważam, że za to trzeba odpowiadać. Nie wyobrażam sobie, żeby klient teraz miał zapłacić za maglownicę jeszcze, gdzie zapłacił za końcówki kierownicze, zapłacił za drążek kierowniczy, zostało to wszystko zweryfikowane, oprócz tego jeszcze łożysko było walnięte. Słuchajcie, stuki zostały, a tak nie może być. No i kurde, tutaj zaczynają się schody. Po głębszym zanalizowaniu stuków okazuje się, że magiel jest trzaśnięty. No i zaczyna się wielka chryja, bo ja nie przekażę informacji klientce, że teraz musi jeszcze za magiel zapłacić, tylko ja muszę za niego tam po prostu wyłożyć pieniądze. Więc ja zapłacę za magiel, a jak widzieliście wcześniej, Zbyszek tam robił ten samochód i diagnozował i tak dalej. I mamy między sobą teraz kwas, ponieważ no uważam, że mógł zdiagnozować ten samochód lepiej. Więc podchodzę do Zbyszka i mówię tak. Tak, zawsze, tak, albo no to jeżeli nie chce płacić pani za końcówki, to zapłaci pani za wymianę magla.
No to mówię, no jedną robotę.
No wybór należy do pani, czy za to, czy za to, ale niech kobieta zapłaci za jedną czynność, a nie za dwie czynności.
Słuchaj.
Na swoje garby.
No bierzesz ten używany, jak ty mówisz, kurwa, i wymieniasz.
Dlatego ja podchodzę, mówiłem do ciebie, że Zbyś musimy pogadać na temat tego auta.
No to magla nawet teraz.
Ja daję ze swojej strony po prostu część, za nią zapłacę, ty dajesz robotę i zapominamy o tym temacie.
I ona ma komplet wszystkiego nowy.
A pamiętaj, że jeszcze może się okazać, zostawimy ten magiel, będziemy mieli końcówki na coś. A może się okazać różne fakapy w życiu. To może Kamil coś urwać, zepsuć. To Marcin coś może urwać, zepsuć.
No stara się.
Każdy może coś urwać, zepsuć.
Dobra, robimy tak jak powiedziałem, że robimy robotę jutro z rana.
I powinniśmy trzymać... Ja kupię magiel ze swoich, ty zrób robociznę ze swoich i zamkniemy ten temat, żeby wydać ten samochód tak, żebyśmy mogli wyjść z twarzą. Jok, to przecież klientka będzie za to płacić. Ja mówię, czy do ciebie nie dociera, że już że się jej robił ten magiel po to, żeby po prostu najnormalniej w świecie wydać sprawny samochód? Jak sobie wyobrażasz, że teraz ja zadzwonię do klientki i powiem, wie pani, jednak pani miała rację, jak pani przyjechała, to pani dobrze mówiła, że magiel jest trzaśnięty. Słuchaj, to, że żeśmy znaleźli drążek walnięty, to, że żeśmy znaleźli jakąś tam końcówkę walniętą, to nie znaczy, że już jest wszystko cacy. Jeżeli żeśmy coś błędnie zrobili, powinniśmy za to odpowiadać. I mówię do niego jeszcze raz. Ja dam od siebie po prostu magiel. Magiel nie jest na szczęście drogi, bo kosztuje około 300 zł, więc ja od siebie dam te 300 zł. Ty daj tą robociznę od siebie, bo żeś źle zweryfikował usterkę i będzie temat zamknięty. No niestety nidy rydy, ponieważ pan Zbigniew potrzebuje na full mieć zapłacone i powiedział, że nie wchodzi to w rachubę. No i żeśmy się tu posprzeczali, ponieważ ja nie wydam klientce auta, żeby miała za to jeszcze zapłacić za magiel. Skoro Mój człowiek zrobił błędną weryfikację, to my za to powinniśmy odpowiadać. No i mamy teraz, że tak powiem, na ostrzu noża postawiony na warsztacie między sobą sytuację, że jakim prawem ja będę za darmo dawał klientom maglownicę. No tak, będę, bo jeżeli źle zostało coś wykonane, to za to powinniśmy odpowiadać. Do niestety nikogo nie dochodzi, że jeżeli błąd jest popełniony po naszej stronie, powinniśmy za niego odpowiadać i tyle. Dobra, także może być tak, że będzie ekipa skrócona jedną osobę. Nie wiem, jak to się rozegra, jak to się rozwikła. Jest to naprawdę na gorąco powiedziane dla Was teraz informacja. Ja uważam, że klientka nie powinna za to zapłacić, wręcz przeciwnie, powinniśmy wymienić tą maglownicę na swój koszt i tyle. Gdyby od początku była zdiagnozowana usterka, że to jest maglownica, słuchajcie, nie byłoby potrzeba drążków, końcówek, nie byłoby potrzeba robić tyle roboty niepotrzebnej, tak? Okej, lecę demontować, słuchajcie, maglownicę w tym aucie. Na jutro zamówiłem, powinna przyjść najdalej pojutrze maglownica, więc zakładam ją i co? Wydam samochód. A co będzie ze Zbyszkiem? Obserwujcie, zobaczymy, czy się na tyle bardzo obrazi, bo mu powiedziałem dobitnie, że coś takiego nie powinno mieć miejsca.
Radek, on wymienia olej, więc ja posprzątam z tyłu, też już się
No dobra, słuchajcie. Wymieniliśmy klientce tą przekładnię kierowniczą. Oczywiście zamontowaliśmy przekładnię używaną, słuchajcie. Dlaczego? Dlatego, że to bierzemy już na swoje garby, tak jak Wam mówiłem. Przekładnia kierownicza po wymianie, słuchajcie, 0 stuku, 0 puku. Wszystko jest w porządku. No, mogliśmy od razu zacząć skapnąć się nad tym, że tutaj gdzieś są właśnie te opisy, że tutaj było boom z tej strony, no i ta przekładnia oberwała na tyle, że właśnie stukało sobie. No dobra, też się przyznajemy do tego, że nie wszystko naraz jesteśmy w stanie wychwycić, ale wiecie, ma być to zrobione na najwyższym poziomie, a nie, że kurde molek, klient będzie płacił za trzy rzeczy naraz. Dlatego doszło do takich zgrzytów delikatnych między mną a Zbyszkiem w dniu wczorajszym, bo ja uważam, że jeżeli już klient się zgodził na jedną rzecz, czyli naprawę uszkodzonej części, no to nie można go obciążać za następnie nową część, czy tam drugą część, tak, bo to słabo wychodzi w tym momencie. Słuchajcie, moi drodzy, najważniejsze, że stuki zniknęły. Klientowi, jak oddamy samochód, będzie po prostu szczęśliwy i nie wróci do nas z jakimiś takimi problemami dalej stukającego zawieszenia, tylko po prostu wróci na coś innego. Dzięki serdeczne za uwagę, pozdro i do następnego materiału. Trzymajcie się, hej!